Hej wszystkim! Pewnie niektórzy z Was mają już pokupowane prezenty i zastanawiają się nad tym, jaką kartkę świąteczną podarować bliskiej osobie. Więc ja dzisiaj przychodzę do Was z 5 pomysłami, jak zrobić takie kartki DIY. Każda z nich będzie troszeczkę inna i będą się również różnić stopniami trudności, więc myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. Dodatkowo, jeżeli byłoby Wam mało po tym filmie, to w piątek byłam gościem Dzień Dobry TVN i jeżeli nie oglądaliście, to możecie nadrabiać, bo tam również tworzyłam kartki świąteczne. Także możecie zobaczyć w sumie aż 7 propozycji. Link macie na dole w opisie. I pamiętajcie, że jeżeli nie chcecie przegapić żadnego odcinka, który pojawia się u mnie na kanale, to zachęcam Was do zasubskrybowania, aby właśnie nie ominąć żadnego odcinka i być z nimi na bieżąco, bo pojawiają się aż 2 razy w tygodniu. A ja myślę, że <laughs> możemy już przejść do klejenia, wycinania i robienia kartek świątecznych. Do pierwszej kartki wykorzystuję papier w kolorze zielonym. Pamiętajcie, żeby wybierać zawsze jakieś takie grubsze papiery, aby te kartki się trzymały. I składam ją na pół, wykorzystując nożyk introligatorski, tylko tę nieostrą część. W tej opcji będziemy wycinać okienko na tej pierwszej stronie i ja wybrałam sobie w kształcie gwiazdy, takiej pięcioramiennej. Umieściłam ją na górze, dlatego że na dole będziemy później robić napis. Ale żeby nie było zbyt pusto i jakoś była ta kartka wykończona, to z takiego bloku z złotymi różnymi kartkami wybrałam sobie taką w gwiazdki trochę holograficzną, jeżeli tak spojrzeć pod kątem, no i wycięłam ramkę. Odrysowałam sobie tę zieloną gwiazdę i trzeba pamiętać, aby robić to w odbiciu lustrzanym, bo po drugiej stronie <laughs> odrysowując trzeba przekręcić ją tak, żeby nam pasowała, chyba że robimy naprawdę bardzo równe końce. Ja mam tutaj zrobione odręcznie, więc muszę dopasować. Trochę mi z tym zeszło, jak widzieliście, i trzeba pamiętać też, że wewnętrzna krawędź musi być bliżej środka, a zewnętrzna dalej niż nasz obrys ołówkiem, żeby wszystko ładnie później przykleić do kartki. I stwierdziłam, że do tego fajnie będzie dołożyć gałązki. Także na białej kartce rysuję sobie tak, jak chciałabym je umieścić, żeby wystawały nam w tym okienku. Wykorzystuję do tego cienkopis i zielony marker na bazie alkoholu, koloruję i wycinam wszystkie gałązki oddzielnie, oprócz jednej, którą zrobiłam razem. Możemy w takim okienku zrobić wszystko. Można też dodać, nie wiem, jakąś bibułkę, jakiś lustrzany efekt.
co tylko chcecie. Teraz wszystko trzeba dopasować. I nasze elementy przyklejamy od wewnętrznej strony gwiazdki tego obrysu, tak aby kiedy otworzymy kartkę, nie było widać przyczepionych gałązek. Ja zazwyczaj wykorzystuję do tego klej w taśmie, bo jest o wiele prościej, no i się nie brudzimy. Kiedy mam już wszystko <laughs> ułożone, no to dokładam tak, aby było równo, przyklejam i zabieram się za wykańczanie brzegów. Do tego wybrałam cienką, złotą tasiemkę i przy pomocy tego kleju w taśmie przyklejam je na wszystkie brzegi dookoła. W ten sposób kartka staje się bardziej elegancka i fajnie tutaj pasuje, szczególnie kiedy wykorzystujemy na przykład dwa kolory. Ja w moim przypadku mam zielony i złoty i one naprawdę super razem wyglądają. Kiedy wszystko mamy gotowe, nadeszła pora na stworzenie jakiegoś napisu. I ja wykorzystuję białą kartkę, żeby ładnie nam pasowało do gałązek, bo jednak ten biały kolor gdzieniegdzie się przebija. Odmierzyłam sobie, jakiej wielkości mają być te słowa i gdzie się mają znajdować i wszystko robię tym samym kolorem, który wykorzystywałam do kolorowania gałązek. Jeżeli nie umiecie zrobić jakiegoś ładnego napisu, to otwórzcie sobie na przykład stronę Dafont i tam znajdziecie przeróżne fonty i z tego możecie korzystać, patrząc na to, jak wygląda i przerysowując na swoją kartkę. Wycinając mój napis, zostawiłam też białe elementy. I jeszcze na sam koniec, kiedy wszystko poprzyklejałam, stwierdziłam, że jest czegoś za mało i dodałam czarnego cienkopisu od prawej strony literek i też trochę na białe tło. I w ten sposób pierwszą kartkę mamy już gotową. Kolejna propozycja będzie taka stojąca w poziomie i tutaj zrobimy kartkę bardziej 3D w środku. Wykorzystuję do tego taki ładny niebieski odcień. I jako że w środku będziemy przyklejać ilustrację, to na zgięciu kartki robię takie kreski. W zależności od tego, jakiej wielkości ma być to ilustracja, takiej szerokości też kreseczkę robimy. Ja je mam w długości 1,5 cm od tego zgięcia, czyli w sumie 3 cm.
I tę wyższą, grubszą mam w, tak mi się wydaje, 2 centymetrach na długość, czyli razem 4. I przy pomocy nożyka introligatorskiego przecinam te dłuższe krawędzie, natomiast te krótsze tylko dotykam tą drugą częścią nieostrą, żeby nam nie przecięło. I kiedy zginamy kartkę, to automatycznie te małe elementy nam się zaginają do środka i do nich będziemy przyklejać późniejsze ilustracje. Ja Wam tak tłumaczę o tym pierwszym elemencie, ale musiałam, a zdążyliśmy zrobić już dwie części. Trzeba przykryć to, gdzie mamy dziury, więc stworzyłam taką imitację śniegu po jednej i po drugiej stronie. Przykleiłam to. To jest w ogóle taki ładny odcień białego, trochę mieniący się. I do tego z brokatowego, srebrnego papieru wycięłam kwadraty, które będą nam imitować okienka, bo będzie to dom. Dodatkowo pod spód okien zdecydowałam się zrobić kolejny śnieg, tak żeby wyglądał, jakby był na parapecie, i wszystko jeszcze później obrysowałam cienkopisem, bo jakoś wydawało mi się to być zbyt puste, więc tak przy krawędziach porobiłam jakieś kreski, które dały nam trochę kształtu. I teraz przechodzimy do chyba ważniejszej części, czyli ilustracji, które zamieścimy w środku. Ja, jak widzicie, zdecydowałam się na dwie takie wystające, ale możecie zrobić też więcej takich dziurek i poprzyklejać trochę więcej rzeczy. Natomiast moją ilustracją będzie kominek wraz z choinką. Dlatego na białej kartce rysuję te ilustracje oddzielnie. Musi być też trochę grubszy papier, żeby to nam wszystko się trzymało. I trzeba sobie też odmierzyć długość od tej dziury do krawędzi kartki i nie przekraczać jej, dlatego że później może nam ta ilustracja ze środka wystawać. Ja do tych ilustracji wykorzystuję czarny brush pen i markery na bazie alkoholu. Tutaj możemy dowolną kolorystykę też zachować. Ja wybrałam taką zieloną i brązową. Musimy pamiętać, że na tło też można coś przykleić, więc ja zdecydowałam się na taką girlandę po prawej górnej stronie, żeby też nie było zbyt pusto. Można poprzyklejać jakieś choinki albo zrobić na przykład ścianę domu. To już zależy wszystko od Was i Waszej wyobraźni. Wszystko wycinam z zachowaniem takiego małego białego obszaru dookoła i będę to sobie dopasowywać w te miejsca, w które chcę przykleić. Na ten mniejszy wycięty rożek przyklejam po lewej stronie choinkę, w sumie to sam pień, a po prawej będzie kominek, bo tutaj mamy trochę grubszą, żeby to się lepiej trzymało. I też w zależności od tego, jakiej długości zrobicie te wycinanki w środku, tak daleko będzie stał wasz element. Możecie zrobić też je takiej samej długości wszystkie obok siebie. A no i ja jeszcze na koniec wykończyłam wszystko białym żelopisem, dodałam takie kropki imitujące śnieg w środku i na zewnątrz. Natomiast pamiętajcie, że też w wewnętrznej części możecie napisać swoje życzenia. Tak jakby na podłodze.
Tym razem kartka jest o wiele prostsza i zajmująca o wiele mniej czasu niż poprzednie, a mianowicie będziemy wykorzystywać do tego pompony. Ja jako kolor wybrałam sobie taki metaliczny, jasny niebieski i kupiłam takie gotowe pomponiki, które będziemy wyklejać na pierwszej stronie. Ja będę wykorzystywać kolor biały i czerwony, bo one mi się najbardziej kojarzą <laughs> z świętami. Takie pompony myślę, że można bardzo łatwo kupić w sklepach papierniczych, w sklepach z dekoracjami, czy tam scrapbookingiem. I białe pompony wyklejam jako ramkę dookoła przy krawędziach. Ja w ogóle wybrałam sobie takie mniejsze, żeby było bardziej efektywnie i można było zrobić mniejszą ilustrację. I te pompony przyklejam właśnie na ten klej w taśmie, jednak myślę, że tutaj bardziej by się sprawdził jakiś taki klej, który mocniej trzyma, <laughs> żeby jednak te pompony później nie powypadały. Może bardziej Magic, coś w tym stylu. Albo nie wiem, taśma klejąca dwustronna, chociaż tutaj może być trochę gorzej, bo będzie ją raczej widać, także taki Magic chyba jest tu zdecydowanie lepszy. I teraz na sam środek stwierdziłam, że powyklejam sobie pomponami czapkę Mikołaja. Dlatego zrobiłam taki szybki, wstępny szkic, bardzo leciutko i według tego przyklejam czerwone pompony i wykańczam tymi białymi. U góry robimy pompon, na dole puszek i jeszcze poza kadrem później, bo nie zobaczycie wszystkich, dokleiłam jeszcze jeden rządek, bo czegoś mi tam brakowało. Także to jest wszystko z takiej kreatywnej części i dookoła jeszcze czarnym cienkopisem dorobiłam napisy ho, ho, ho. I kartkę mamy gotową. Kolejna, również prosta kartka, wykorzystuję do tego przepiękny, metaliczny, ciemny, granatowy odcień papieru. Tak on mi się spodobał, że musiałam go wykorzystać i tym razem kartkę robimy w kształcie kwadratu. Dlatego trzeba pamiętać, że dłuższa krawędź musi być 2 razy dłuższa od tej krótszej, żeby móc ją złożyć na kwadrat.
I do tego mam taki opalizujący, cienki sznurek, po którym będą biegać renifery. I mam tutaj takie cekiny, które kupiłam kiedyś w sklepie Action. Można też powycinać swoje albo zrobić takie na jakiś wzór, albo poprzyklejać gwiazdki. No i co? Wycięłam ten sznurek tak, aby te renifery biegły w górę i też wzięłam klej Magic w sztyfcie i nim staram się przykleić ten sznurek, jednak nie będzie to takie proste, ale tutaj nie trzeba aż tak uważać, dlatego że jak widzicie przyklejam watę dookoła, aby imitowało nam śnieg. To będzie taka nierównomierna, gruba ramka, która zasłoni nam jakieś ewentualne brzydkie rzeczy, kiedy przykleimy sznurek po bokach. Natomiast moje cekiny w kształcie czerwonych reniferów będę przyklejać do tego sznurka taśmą samoprzylepną, tą dwustronną, żeby to się zdecydowanie lepiej trzymało. Jeżeli nie uda Wam się przykleić takiego sznurka na klej, no to właśnie można wykorzystać do tego też zwykłą taśmę, dlatego że i tak przyklejamy tę watę dookoła, więc będzie to wszystko zasłonięte. Reniferki przyklejam jeden za drugim, tak aby pędziły za sobą w górę, a tam za nimi, chociaż tego nie widać na naszej kartce, na pewno są sanie z Mikołajem. Znalazłam też takie białe śnieżynki, więc je przyklejam również na watę i wszystko wykańczam białym żelopisem, rysując kropki, które imitują nam śnieg. I ostatnia propozycja na dzisiaj, trochę bardziej niestandardowa, dlatego że nie będzie to prostokątna kartka, tylko już bardziej w kształcie ilustracji, jaką stworzymy. I do tego wykorzystuję taki bordowy odcień papieru. Tutaj na kamerze widać, że jest to taki typowo czerwony, bo miałam powłączane lampy, natomiast normalnie <laughs> wygląda on bordowo. I jak widzieliście, złożyłam sobie kartkę tak, aby była pionowa i zabieram się za tworzenie ilustracji na formacie A5 na białej kartce. Rysuję to, co chcę zawrzeć na pierwszej stronie, a wybrałam, że będzie to worek, który przypomina wyglądem jakiś worek świętego Mikołaja i z niego będą wystawać laski cukrowe. Wszystko rysuję ołówkiem, później poprawiam czarnym brushpenem i kolorowanie robię markerami na bazie alkoholu. Jeżeli chodzi o kolorystykę, no to wybrałam taką trochę stonowaną i pasującą do tego bordowego koloru. Worek będę wypełniać szarym, a laski cukrowe oczywiście czerwonym, no i trochę szarego na cień. Jak mogliście też zauważyć, wycięłam sobie tę ilustrację, zostawiając trochę białego miejsca dookoła. Lubię robić taki efekt, bo przypomina to trochę naklejkę. I kiedy wycięłam, odrysowałam sobie też tę moją ilustrację na papier docelowy, na który będę przyklejać i starałam się to zrobić od lewej strony, tak żeby zachować tę krawędź, którą zrobiliśmy wcześniej, aby móc otwierać taką kartkę. Kiedy pokolorowałam rysunek, zabrałam się też za wycinanie tego, co obrysowałam wcześniej, tylko że nie po krawędzi, a trochę dalej, aby zostawić jakiś obszar dookoła, kiedy przykleimy ten rysunek. Krawędź do otwierania zostawiłam od wysokości tego worka, a na górze laski wycięłam razem. Teraz będę jeszcze wykorzystywać wstążkę w kolorze srebrnym i nią obwiązywać worek. Przykleiłam fragment do ilustracji i robię też wstążeczkę, którą przyczepię taśmą klejącą dwustronną, natomiast trzeba też tutaj użyć jakiegoś mocniejszego kleju, żeby nam ta kokardka się nie odczepiła. I nasz gotowy rysunek przyklejam też do bordowej kartki. Wykorzystując srebrny cienkopis robię napis Wesołych Świąt i do tego małe szczegóły w postaci gwiazdek. Będzie to takie delikatne i widoczne, kiedy ruszymy kartką tak pod słońce. Ok, no i w tym odcinku to już wszystko. Dajcie mi znać w komentarzach, która z tych kartek Wam się spodobała najbardziej, którą będziecie odtwarzać i czy w ogóle tworzycie takie kartki na święta. Ja zapraszam Was też na mojego Instagrama i TikToka, gdzie pojawiają się różne rzeczy na bieżąco. No a my widzimy się już w kolejnym odcinku w sobotę o 9:00 i w środę o 15:00, więc do zobaczenia i pa!